Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Commandos. Lecimy z e, dalszą częścią misji infiltracyjnej e, do mm, twierdzy, którą musimy zinfiltrować oczywiście milion przeciwników. E, minęliśmy w poprzednim odcinku tych oto panów. E, zamordowaliśmy tutaj tych, co e, tutaj... Mm, którzy tutaj e, patrolowali. Mm, pójdę. E, zaraz zobaczmy, jak ten. Dalibyśmy radę tego zlikwidować.
On it.
Czyli weźmiemy sobie e, pana
Okay. Yes.
zielonego bereta mm, i schowam snajpera, e, żeby nie było.
I'll show them.
Jedyneczka. Zejdźmy na dół.
Okay. Yes.
Podejdźmy sobie, bo tutaj, aha, bo tutaj jest jeszcze ten. Dobra. Okej, czyli teraz tak, R.
Don't get in my way.
Likwidujmy tego. Podnieśmy ciało. Puśćmy je tutaj i teraz tak, zobaczmy tu. Się patrzą w tą stronę, ten się patrzy w tą stronę, ten tu i ten. Okej, czyli byśmy jeszcze musieli tego zlikwidować. Hmm. Jest ich trochę. Ten kolega gdzie idzie? Dobra. Mamy kolejnego. Też go tutaj zostawię. Halo. Dobrze. Teraz tak. Ten tu, te, tego byśmy zlikwidowali. Ten tu. Ten tu. Ten tu, ten tu, ten tu. Dobra. Na razie lećmy tutaj.
Consider it done.
Tu się przydało ich polikwidować, ale nie bardzo, nie bardzo wiem jak, więc na razie tak.
On it. Uh-huh.
Rozejrzyjmy się. Dobrze. Chcielibyśmy tak.
Leave it to me.
Wejdę. Wyjdziemy sobie.
On it.
Wyjdziemy sobie tutaj w te krzaki. Proszę.
Consider it done. Uh-huh.
Mamy czas, żeby zlikwidować tego.
Huh?
Nie, nie mamy, nie mamy, nie mamy, nie mamy. Damn it. Dobra.
Dobra. Kurde, nie zapisałem. Dobra, na razie. Eee, na razie zrobimy to tak, że... Mm, na razie zrobimy to tak, że e, spróbujemy. Muszę, czyli tak, ten obserwuje tu. Ha. Nawet jak gada. Pokaż, jak on, ga jak on gada. A, i on się zwalnia i on to wszystko widzi.
On it.
Dobra. No, wróć.
Leave it to me. Leave it to me.
Hmm. Idziemy tu. Potem jak ci skończą gadać.
On it.
Dobra, idziemy dalej. I teraz tak, ten się rozgląda tu. Ten się patrzy tu. Po drabinie na górę.
Leave it to me.
Co to jest?
Yes. Leave it to me.
Nie, kurwa.
Yes.
Łajzo, byś mi kurwa zniszczył podejście.
Yep. Hmm.
Mist, ich sehe es nicht mehr.
Okay.
Dobra.
I'm your man.
Dobra, mniejsza z... Mniejsza z tym, zaznacz.
Consider it done.
Tak, teraz ten. Ten się rozgląda w ten sposób.
Consider it done. Yes. Okay. Leave it to me.
Chociaż nie. Czekamy.
Yes.
Poczekamy. Poczekamy sobie. E, tu bym zapisał. E, to jest F pięć.
Consider it done.
Dobrze. Teraz tak. Idźmy w, w tą stronę.
Consider it done.
Moving. Yes.
Ja bym chciał zobaczyć, jak ten...
Going.
Ten się patrzy cały czas. Eee. No i tutaj...
Moving.
Nie, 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 nie.
I'll show them. Leave it to me.
Jego bym zakopał. Żeby tego chodzącego dookoła ogarnąć. Bo w momencie, w którym ogarniemy tego chodzącego dookoła, będę mógł snajperem zdjąć tego tym, no, ee, beretem bym, będę mógł tego zdjąć. Szykujmy tutaj R-kę.
Quiet and efficient. I'm under fire. Oh, that hurts. Oh, just a scratch.
Dobra. Hmm. Hmm. Co się dzisiaj ze mną dzieje? Myśl, człowieku. Użyj tego mózgu, który ci jeszcze został. Jedynka tu, trójka tam.
Consider it done.
I zacznę dosłownie zaraz sejwować każdy etap tego, co robię w, w tym miejscu.
Going.
No bo muszę się pozbyć tych trzech kolesi, żeby dostać tu, żeby ustrzelić tego snajpera. I teraz, przepraszam, zapiszmy.
Moving.
Shift R. Shift off. U, tu.
Uh-huh.
I'll show them.
Jedynka. Odpalmy sobie tego. Najpierw sobie odpalmy tego, żebym wiedział, w którym momencie mogę zacząć iść. Znaczy, szczerze powiedziawszy, to bym tu chyba mógł podejść.
Consider it done.
Tak mi się wy- wydaje mi się.
Nie powinien mnie tu zobaczyć. Dokładnie.
Leave it to me.
Dobrze. I teraz odpalmy sobie tego. I teraz tak.
Consider it done.
Shift R i stajemy. I teraz czekamy, aż ten koleś się odwróci. Raz, dwa, trzy. I teraz tak, trójka. Kładź się, kładź się, kładź się.
Yes. Okay.
Dobra.
Huh?
Nicht das geringste bisschen ist hier zu finden.
O nie, o nie, o nie. Co to było?
Don't get in my way.
Nie. Y.
This'll do. Yep. I'm under fire.
Dobra. Jezu, co to było?
Leave it to me.
Chryste Panie.
Yep. Uh-huh.
Dobra. Podnieśmy to
Huh?
tym panem. Co tu się podziało? Jezu.
Yes.
Trójka. F. Strzelmy. Nie, gdzie ty idziesz?
Moving. Okay.
Masz tu stanąć i hop, tego. Tych dwóch zostawimy.
Right.
Podnieśmy tego. Pochowajmy te ciała, żeby się nic
Huh?
Uh-huh.
się na pewno tutaj nie wydarzyło. Tu się nic nie wydarzyło, nikt nie
I'll show them.
Yep.
zginął.
I'm your man. Yep.
Dobrze, teraz tu. Nie.
Yes.
I tutaj. Okej. Rzućmy tu.
I'll show them.
Da war etwas. Dem werde ich nachgehen.
Okay.
Kolega idzie sobie tu. I trójeczka sobie podejdzie tutaj, bo robimy
Yes. Yes.
Nein, er ist gestorben.
to może tak,
Wie können solche Unfälle hier immer noch passieren?
że mm, nie, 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 nie.
Going.
Ty sobie tutaj podejdziesz.
Okay.
Huh?
Jedynka z e, tym.
Hä?
Nie?
Okay.
Ich sehe es nicht mehr.
O, blisko było.
Leave it to me.
Teraz tak.
Leave it to me.
Mhm. Tu. Dobrze, że zapamiętałem.
Uh-huh.
Teraz tak. Ty musisz zdjąć tego.
Was?
Ein Kamerad ist tot!
Alarm! Wir müssen mit einem Angriff rechnen!
Weź ciało. Dobra, i teraz tak. Połóż się. Zapiszmy tutaj tą... On będzie, może, może przyjdzie tu. Jeśli przyjdzie, to będzie git. Bo go zlikwiduję.
Vor uns könnt ihr nicht fliehen.
Trochę postawiłem cały ten. No. Cały port na nogi. Dobrze. Dobrze. Teraz tak. Patrzmy, jak się on odwraca. Jak on obserwuje.
On it.
Dobra.
Okay.
Czyli mogę sobie przejść tędy.
Yes. Okay.
Tu. I go zlikwidować. Bardzo dobrze.
Yep.
I teraz tak.
Yep.
Trójeczka.
I'll show them.
Zielony beret podniósł. Ok. Teraz weźmy tu. Rzućmy to. Ja pierdolę.
Ah! Oh, that hurts.
Ja jeba. Ups. Można to rozwalić. A nie, tu się wspiąć można. Okej.
On it. Uh-huh. Yep. Yep.
Nie no, to ciało to tu zostawimy.
On it. Yep. This'll be hard to ignore.
Jak to?
Hab mir wohl unnötig Sorgen gemacht.
On it.
Zakopmy się tu. Użyjmy tego.
Hm? Was geht da vor?
A, zapiszmy. Właśnie.
Sharp blade makes for a quick kill.
To się uda? Dobra, udało się.
Leave it to me.
Podnieś to, podnieś to.
On it.
I tu szybko.
Hm? Huh?
Uh, dobra. Kolega oczywiście zacznie szukać. Dobra, zróbmy zapis. trzydzieści jeden, trzydzieści jeden minut. Nie no. E, nagram trochę więcej i wytnę część e, z tego względu, że tam trochę popelina wyszła.
Merkwürdig, der Kamerad ist nicht mehr da.
Dobra, ten zacznie szukać.
Consider it done.
No właśnie, że jego kamrat, że kamrat jego zniknął.
Mal sehen, wo er steckt.
Okej.
Don't get in my way.
Dobra. Zarąbiście. Teraz tak, roz-, ten, ten jak się, jak obserwuje? On ma wizję na tego. Really. A ten? Ten ma wizję na tego, czyli bym musiał to zrobić poza tym? Jest?
Yep.
Dajmy s-,
Yes.
snajperem.
Okay.
Nieśmy tu apteczkę. Użyjemy tej jednej apteczki oczywiście na e, naszym zielonym berecie.
I'll take this.
Dobra, zapiszemy. Teraz tak.
I'll show them. Okay.
Zielony beret sobie stanie tutaj.
Uh-huh.
Hmm.
Yes.
Teraz tak, snajper.
Yes.
Nie tędy.
Yep.
To tu.
Moving.
Tu.
Uh-huh.
Tu.
Uh-huh.
No to do kosza.
Yes.
Niesiesz to. No właśnie. Teraz tak.
Moving.
Czy mi się uda to zrobić w tym okienku czasowym?
Moving. Uh-huh.
Was?
Right.
Nie. Dobra. Okej. Okej.
No bo tu nie przejdę, nie? Chyba że zrobimy to inaczej.
I'll show them.
Podejdę tutaj zielonym beretem.
Uh-huh.
Snajper sobie podejdzie tu. I teraz tak. Jeszcze kawałek.
Going. Uh-huh.
Teraz byśmy to zrobili tak, że tu, F, tu strzał i zielony beret w tym czasie go pa.
I'll show them.
Rym cym cym. I na trzy, cztery. Dobra. Ciało tu.
Uh-huh.
Ciało tego też będzie, tutaj ten nie będzie widział. A ten nie będzie widział, ten też nie będzie widział, okej. No i git. Możemy zbierać te wszystkie ciała. O, tu granaty są ogólnie.
I'll show them.
Dobra. O.
It's mine now.
Okej. Zapiszmy. Mamy, mamy część. Znaczy, raczej będę z tej strony musiał podchodzić. Tu śpią. Tu jest ich dwóch. Tu jest ich dwóch. Ten jest daleko. Tu gaz... Aha, ten jest... A, ten jest tutaj i gada z tym. Okej. Okay. To jest inżynier. To jest snajper. Patrzmy. Tu jest ten, tu jest ten. Tu jest dwóch. Chyba że zrobiłby to tak.
Uh-huh.
Że weźmy obydwu.
I'll show them. Okay.
Połóżmy się.
Okay. Yes.
Podejdźmy tutaj. Snajper. Jak on... Dobra.
Going. Yep. Okay.
Nie, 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 nie.
Yes.
Chyba że pojedynczo to zrobię, nie? Nie chcę ryzykować wykrycia.
Consider it done. Yep. Okay. Okay. Okay.
O chuj.
Okay. Uh-huh. Not sure I put a chicken on a pole like that.
Da ist meine Fantasie mit mir durchgegangen.
I wonder if we could just knock it over.
Uh!
Yep.
Dobra.
Chyba, żeby podejść. Jak oni tutaj gadają. Go zlikwidować, nie?
Going. Okay.
A, no okej. Tak zrobię. Ja go zlikwiduję.
Huh?
A, dobra. Tylko tu, okej. Czyli później bym musiał tak. Eee, później jak będę szedł, to wejdę sobie tu. Zlikwiduję tych dwóch. O, teraz...
Consider it done.
Nie, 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 nie.
Yes.
Snajper.
Uh-huh. Right.
Dobra.
Yep.
Dobra, teraz to będzie za późno. Ale dobra. No jakby tutaj nie powinien.
Right.
Dobra, teraz idziemy.
Uh-huh. Okay.
Idziemy tu. <clears throat> Jak daleko oni są? Oni są bardzo daleko. Teraz pytanie. Ten? Dobra, nie widzi go. Idealnie się ułożył.
Huh?
Hmm? Teraz zobaczmy ci, jaki mają, jak oni widzą. Ten na pewno. Gdybym miał tu. Zapiszmy. Oczywiście.
On it.
Dobra.
Yep. Yep. Yep.
I
Sharp blade makes a quick kill.
tu.
Uh-huh.
Trójka tu. Shift i od razu Enter. Okej.
I'll show them.
Teraz tak. Kolega tu i kolega tu.
Yep.
Chyba, że nie, czekaj.
I'm your man. Yep.
Przejdę tędy.
Yep.
Leżeć od razu. Mam nadzieję, że nie znajdą, nie zobaczą tych ciał. Dobra, i teraz ich zaznaczymy, przejdziemy.
Leave it to me.
Też moglibyśmy ich złapać, dować.
On it.
Dobra, będziemy szli za nimi.
Yes. Yes. Uh-huh. Yes.
Bo tych się nie opłaca likwidować.
Yep. Yep.
Wejdziemy sobie tutaj.
Yes.
Zielony beret zlikwidujesz tego.
Consider it done.
Połóż się, kładź się.
Leave it to me. Uh-huh.
Yep.
Trójka.
Uh-huh.
Trójka, panie, trój, wybierz trójkę. Dobra. Mam nadzieję, że go nie zauważą. Dobra, nie zauważyli.
I'll show them.
I teraz tak. Mamy tutaj jednego, tu drugiego. Yy, tutaj jest kopacz. Teraz tak myślę. Tego będę musiał zdjąć. Znaczy tych dwóch by mi się przydało zdjąć, nie? Hmm.
Yep.
Weźmiemy tego.
Moving.
Mhm. I zielonego bereta.
Okay.
Idziemy tędy.
Yep. Yep.
Trójka. Mam nadzieję, że beret zdąży, nie? Nie zapisałem.
Going. Uh-huh.
Nie, nie. Jedynka.
I'll show them.
Dobra.
Okay.
Uh-huh.
Beret zdążył i teraz tak.
Yep. Okay.
O nie.
Fußspuren? Hm? Alle Mann, Achtung!
Alle in Alarmbereitschaft!
Aaaa! Damn it. Mm. Damn it. Dobra, ale tu skończymy. Eee, spróbuję to ogarnąć w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie, że byliście, dzięki, że wielkie, że oglądaliście. Eee, subskrypcja, like, komentarz. Oczywiście możecie podpowiadać w komentarzach. Eee, I co? Widzimy się na kolejnym odcineczku i w innych seriach. Bye!